Tak, tylko dobrze pan redaktor powiedział, straszy, bo nie ma żadnej podstawy prawnej do tego, żeby takie kary nakładać.
A jak na forum Rady Europejskiej by przegłosowano?
No ale to też nie jest tak, że to można wszystko przegłosować. Znaczy są jednak pewne zasady głosowania, kwalifikowane większości. W niektórych obszarach wręcz jednomyślność jest wymagana. W związku z czym no, dużo łatwiej będzie nam, znowu wracam do tego, dużo łatwiej będzie nam blokować tego typu no, idiotyczne jednak, muszę powiedzieć, z punktu widzenia zachowania pewnej jedności Unii Europejskiej pomysły, jeśli nie będziemy osamotnieni. No i jestem przekonany, że gdyby rzeczywiście tak było, że każdy z nas działałby z osobna, prawda, bez jakiegoś porozumienia, to wtedy pewnie łatwiej byłoby te kraje mniejsze szczególnie szantażować. Dlatego tak ważne jest, i pani premier bardzo to podkreśla, i Prawo i Sprawiedliwość to podkreśla, żebyśmy jednym głosem mówili w tych sprawach fundamentalnych, w tych, których się zgadzamy, bo to nam daje siłę w Unii Europejskiej. No z czwórką trzeba się już liczyć, tym bardziej, że jak mówię, jesteśmy w stanie również inne kraje w regionie przekonać do tych działań. Mamy chociażby w tej chwili bardzo dużą zmianę polityki migracyjnej w Austrii. To jest kraj, który leży przecież również w tej orbicie środkowoeuropejskiej. Kraj, który deklarował w ostatnim czasie chęć współpracy.
No wciśnięty w Grupę Wyszehradzką, <laughs> można powiedzieć wręcz.
Tak jest, Austria deklarowała w ostatnich miesiącach chęć bliższej współpracy z Grupą Wyszehradzką. Widać wyraźnie, że ta grupa z czwórki może stać się piątką, więc jej siła będzie również wzrastać. Pamiętajmy również, że Austria to nie jest kraj tak zwanej nowej Unii, prawda? Co prawda nie jest również założycielem, ona dosyć późno do Unii Europejskiej dołączyła, ale jednak wcześniej niż nasza czwórka. W związku z czym no, ta grupa uzyskałaby jeszcze lepszy status, jeszcze większe znaczenie w całej Unii Europejskiej. Więc myślę, że nasza siła i siła tej grupy raczej będzie wzrastać i znaczenie niż maleć.